Hejka, witajcie ponownie na moim kanale. Chciałabym Wam opowiedzieć o bardzo ważnej części mojego glow-upu. Wczoraj się zorientowałam, pomagając jednej z koleżanek, jak tak naprawdę ważną częścią mojego życia jest ta sfera duchowa, sfera troszeczkę taka, jakbym to powiedziała, ezoteryczna. Techniki, które wykorzystuję i, i to całe zagłębianie się w siebie e, robi <laughs> różnicę generalnie w życiu. Taka praca, która wykonuje się, że tak powiem, w sferach subtelnych, cała praca na tle duchowości, e, wszystkie techniki, które wykorzystuję, e, one dla osoby, która się jakby nigdy tym nie interesowała, która nigdy sama nie doświadczyła duchowych rewolucji, <laughs> że tak powiem, w swoim życiu, one, one mogą się wydawać po prostu bzdurne, marginalne, a, a tak naprawdę ym, nieistniejące. Ostatnio właśnie byłam u, u koleżanki, którą, która gdzieś tam ma jakiś problem z chłopakiem yy, i wszystkie rady, które ja jej dawałam, tak naprawdę czułam, że one są bez sensu w momencie, kiedy nie zrobi się tego porządku od dołu, tak? W momencie, kiedy nie zerkniemy po prostu do środka. Przychodzę do Was dzisiaj z filmem na temat gadżetów ezoterycznych, które, które mam w swoim domu, które używam, użytkowałam albo które po prostu są. I, i to jest cała ich, że tak powiem, rola, żeby, żeby w domu się znajdowały. Stosuję bardzo dużo pracy, że tak powiem, duchowej w swoim, w swoim życiu. Od tak naprawdę dwa tysiące dwunastego roku, czyli to jest trzynaście czternaście lat, interesuję się tą duchowością. Zawsze podkreślam na tym kanale, że jestem głównie użytkownikiem, a nie ekspertem, bo ja nie mam aspiracji, <laughs> żeby, żeby być jakimś duchowym guru. I też nie uważam, żebyście potrzebowali jakiegoś, specjalnie jakiegoś duchowego guru w swoim, w swoim życiu. Jako że się tym, tą stroną duchową swojej, swojego człowieczeństwa interesuję, to trochę tych gadżetów się nazbierało. Mogę zacząć chronologicznie od skali i wahadełka. Więc tak wygląda wahadełko. To jest jedyne wahadełko, jakie, jakie w życiu, że tak powiem, miałam. <laughs> To mi w ogóle zawsze przypomina trochę e, takie czarownice. Były kiedyś takie dziewczyny, e, czasopisma i, i serial jakiś taki animowany Witch. I tam jedna z nich właśnie miała jakiś taki amulet. I to wygląda w ten sposób. Um, ja to wahadełko to jest jedyne, jakie, jakie kiedykolwiek miałam. Ja je mam od właśnie gdzieś mniej więcej dwa tysiące dwunastego roku. Ono działa z takim dużym plikiem, że tak, znaczy działa, jakby zostało mi zaprezentowane przez koleżankę, która o duchowości jak gdyby uczyła się od Zbigniewa Popko, który jest też na YouTubie. I do tego są takie skale mądrości duchowej.
Ich jest więcej niż tutaj chwyciłam, ich jest bardzo dużo i tak naprawdę niedawno sobie jeszcze dodrukowywałam, bo miałam do nich podejście na nowo. Dodrukowywałam sobie nowe skale, których, których gdzieś tam aktualizacja wyszła. Natomiast ja się nigdy nie nauczyłam porządnie korzystać z, ze skal. Wahadełko w miarę gdzieś tam rozumiem, ale cała te, te, te wielkie pliki tych, tych skal nie są moją ulubioną techniką. Był moment, kiedy trochę bardziej jakby znałam się na tym, co, co w tych skalach znajdę. Próbowałam z nimi pracować, one nie przemawiają do mnie tak bardzo, jak inne techniki, które tutaj za mną leżą. O tu. <laughs> Bardzo ważne jest to, żeby nie zamykać się na jedną technikę, na jednego nauczyciela, jeśli chodzi o, o, o rzeczy takie właśnie duchowe. Pracować nad połączeniem ze sobą i starać się nie znajdować sobie guru, po prostu. Nie znajdować sobie jednej idealnej osoby, która ogarnia wszystko, bo takich osób to jest iluzja. Nie ma takiej, takiej osoby, która wiedziałaby wszystko najlepiej i, i którą, za którą warto byłoby podążać, podążać w stu procentach, a jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ niestety nasze ego przejmuje troszeczkę w pewnym momencie stery i, i możemy trafić niechcący krok po kroku za tą osobą do, do jakiejś sekty czy, czy czegoś takiego. Dlatego ja nie polecam <laughs> generalnie um, zamykania się na jedną osobę. Warto posłuchać kilku osób, warto poszperać, ale jedna osoba, nawet tak fajna jak Zbigniew Popko, to nie jest dobry pomysł. Tak uważam. Tak, to jest coś, co płynie z mojego serca. Wy sobie dostosujcie to do siebie, posłuchajcie swojej intuicji. Kolejny gadżet, który też jest związany z Popko i o którym sobie przypomniałam, że tak powiem, ledwo tuż przed filmikiem, to jest, słuchajcie, marmurowe jajo. Ja Wam pokażę to z bliska. To jest marmurowe jajo, które byłoby po prostu marmurową ozdobą, gdyby nie to, że pod, podczas warsztatów właśnie u pana Zbigniewa Popko zostało ono naładowane tak, żeby sprzyjało mi ogólnie życiowo na wiele lat i ten gadżet właśnie mam mieć w domu. Ja nawet o, nawet o nim zapomniałam, ale to jest taki gadżet ezoteryczny, że tak powiem, duchowy, o którym chciałam wspomnieć. To były warsztaty online i trwały, trwały chyba osiem godzin, trwały cały dzień. I właśnie podczas niego robiliśmy wiele medytacji, podczas tych warsztatów robiliśmy wiele medytacji, wchodziliśmy w głębokie takie stany, stąd to jajo. Moim Teraz przejdziemy sobie do kilku rzeczy, które są absolutnie nowe.
E, nowe, czyli są od roku w moim, w moim życiu. I to są, słuchajcie, karty tarota. Tutaj akurat pokazuję Wam takie dwie talie, których nie używam osobiście. W sensie to są karty tarota. A tutaj jest taki bardzo klasyczny tarot, taki najbardziej zwykły. I mi się on po prostu, ja z niego nie korzystam, bo nie podoba mi się szata graficzna. Ja go jak gdyby dostałam, kupując książkę o, do, do nauki tarota. I to jest to takie najbardziej klasyczne wydanie, natomiast mówię, on ma taką pikselozę, że, że nie zachęca mnie to, leży sobie na półce. Um, tutaj jest tarot, który niestety muszę odesłać, ale jest przepiękny. I jest to tarot, tarot de Luz z przepięknymi grafikami, ja Wam to pokażę. Tutaj są różne właśnie przepiękne obrazy, takie już zupełnie odbiegające od, od tego, co... Znaczy zupełnie, one są bardzo luźną interpretacją kart tarota, ale te grafiki są po prostu prześliczne. Natomiast mam na kartach z tyłu błąd, nie będę go teraz szukać, natomiast są uszkodzone, więc też nie zaczęłam z nich, z nich czytać. Będą do odsyłki. Teraz mam mały tarotowy kryzys, ponieważ miałam taką talię, która mi się mega podoba. On, to jest po prostu złoty, złoty foliowany taki, taki tarot. Tutaj pokażę Wam kilka losowych kart. One są prześliczne, pięknie się błyszczą. Natomiast są tak śliskie, <laughs> że, że mi wypadają z rąk. Ja wiem, że to nie o tym był ten filmik, więc zaraz przestanę gadać o technikaliach. Um, jeśli chodzi o, o same talie tarota, kart tarota, ale pokażę Wam jeszcze, ups, pokażę Wam jeszcze talię, z której najchętniej korzystałam i jest to tarot nowoczesnej czarownicy. Przepiękne grafiki na bazie tych klasycznych kart tarota, ale bardziej, bardziej feministyczne, bardziej unowocześnione. Tutaj sobie chwycimy jeszcze, o, tutaj taka piękna wojowniczka. Tak jest. I to jest talia kart, która z kolei <laughs> zgubiła mi się jedna karta z tej, z tej talii. Wypadła mi w takie miejsce, w które nie jest to możliwe wyciągnąć, więc no tak, muszę kupić nowe karty. A teraz to, co tak naprawdę było ważne w tym, w tym całym tarocie. Tarot jest dla mnie taką techniką, która pozwala po prostu na pozyskanie informacji od moich przewodników, którymi jak gdyby pracuję sobie sama od lat, tak? To znaczy jest to nowa technika dla mnie, czytanie z tarota, więc ja się uczę nowych symboli, łączenie ze swoją intuicją mam już od lat, właśnie od tego dwa tysiące dwunastego roku. I powiem Wam, że karty tarota są dla mnie bardzo prostą techniką. Nawet jeśli nie znam wszystkich dokładnych niuansów i wszystkich dokładnych znaczeń kart, to jest to dla mnie bardzo taka intuicyjna i prosta metoda. Mam też karty wyroczni. Mam tutaj wyrocznię Gwiezdnych Ziaren, bardzo fajna. I jest tutaj właśnie, tutaj jest napisane Daniel Noel i Rebecca Campbell. Te karty wyroczni pokazały mi, ten świat ezoteryczny się jak gdyby przenika, te symbole są w popkulturze. To jest Amerykanka, ona z popko nie ma nic wspólnego, a używa podobnych, podobnych znaczeń, podobnych symboli. Jest to wszystko, tak gdyby, można to w końcu zrozumieć, tak? Gdy, gdy się właśnie w tę medytację, w to wszystko wchodzi. Te karty są też, mówię, bardzo, bardzo piękne. Mam dwie talie tej, tej autorki. Mają przepiękne grafiki i one już nie mają praktycznie nic wspólnego z kartami tarota. Zrosujemy sobie coś tutaj jeszcze. I to jest właśnie fajne, bo to jest zupełnie inne podejście. Nie kojarzy się nikomu nigdy z jakimiś właśnie, z jakąś czarną magią. A, a również buduje intuicję i namawia do spojrzenia troszeczkę w głąb siebie. Tak. Kolejnym gadżetem, który jest dla mnie absolutnie kluczowy i jest moim ulubionym <laughs> gadżetem i tak naprawdę um, mogłabym nie mieć nic z tych gadżetów um, ezoterycznych poza tym jednym. I jest to coś, co niektórzy nazywają księgą cieni, ale jest to po prostu notes. Jest to notes, ja nie będę Wam za bardzo środka pokazywać, on jest już skończony. To jest notes do pisma automatycznego. I ja w notesie do pisma automatycznego po prostu uprawiam pismo <laughs> automatyczne, tak? Czyli podczas medytacji zapisuję w nim pismem automatycznym odpowiedzi, które pojawiają się w moim sercu, w mojej głowie. To jest mój trzeci notes, a już rozpoczęłam czwarty. Taka grubość zeszytu starcza mi na kilka lat. Sięgam po niego zawsze wtedy, kiedy potrzebuję, odczuję potrzebę, jakąś chęć. To jest dla mnie sedno tego, co, czym, czym jest rozwój duchowy, czyli medytacja, zatrzymanie się w tym biegu, zadanie sobie pytań, nie banie się usłyszenia odpowiedzi i po prostu budowanie połączenia z kim tam chcecie, ze swoją intuicją, z Bogiem, z przewodnikami duchowymi, z tym wszystkim, czym, czym ten świat duchowy jest, odkrywanie go po, po swojemu, będąc na swojej drodze i właśnie takim powolnym kroczeniem. Niektórzy korzystają z kronik Akaszy, niektórzy właśnie bardziej łączą się z przewodnikami duchowymi, inni kierują swoje, swoje prośby do Boga, inni do wszechświata. To nie ma znaczenia i nie ma znaczenia, czy, czy używacie kart tarota, czy używacie właśnie takiego zeszytu, czy, czy wahadełka. To jest wszystko wtórne i to jest w ogóle sedno tego, co, co Wam chcę powiedzieć. Ostatnim takim już typowym gadżetem, ale troszeczkę właśnie duchowym, bardziej relaksacyjnym tak naprawdę, jest, słuchajcie, taki oto bębenek, który po prostu ma wyciszać, relaksować. Tutaj jest napisane, to, to nie jest gadżet duchowy, ale bardziej taki relaksacyjny. To jest fajny gadżet, który wesprze nas przed medytacją, żeby tak na chwilę uspokoić, uspokoić ciało, wejść sobie w takie pełne wyciszenie, żeby faktycznie po pierwsze usłyszeć siebie, a chwilę później gdzieś tam swoje prośby zanieść do, do tych naszych wyższych, wyższych sfer duchowych i postarać się usłyszeć odpowiedzi. To jest, wiecie, to jest trochę tak jak mięsień. W momencie, kiedy nie ćwiczymy, to wydaje nam się, że go tam nie ma i że tam go nigdy nie było. To był przegląd moich gadżetów około duchowych, około ezoterycznych. A na końcu opowiem Wam, postaram się opowiedzieć Wam takimi własnymi słowami, dlaczego, dlaczego w ogóle uważam, że do glow upu rozwój duchowy jest niezbędny. Po pierwsze, to nie musi być rozwój duchowy, ale chociaż spojrzenie w głąb siebie. I słuchajcie, jeżeli będziemy szukać ciągle rozwiązań na zewnątrz, jeżeli będziemy ciągle um, próbować, no jak gdyby znaleźć to szczęście tam, gdzie, um, gdzie jesteśmy, tylko w świecie zewnętrznym, e, no to szybko okaże się, że zaczynamy manipulować, że zaczynamy naciągać, że zaczynamy po prostu być jakimiś rekinami biznesu, ale to wszystko jest puste, tak? Bo sukces w tym świecie materialnym można osiągnąć, że tak powiem, na siłę.
Nawet w świecie społecznym można ten, ten, no wielu osobom udaje się powiedzmy jakiś tam sukces społeczny osiągnąć na siłę. Są, są coache na przykład od randek zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, którzy trikami próbują stworzyć, no nie wiem, no szczęśliwe związki, aż to jest trudno, trudno, że tak powiem, wypowiedzieć. Do takiego prawdziwego, do prawdziwej poprawy swojego życia, do tego, aby być szczęśliwym człowiekiem, zadowolonym z siebie. Takie zwykłe sztuczki od tych, powiedzmy, rekinów biznesu po prostu, po prostu nie działają, nie zadziałają, bo człowiek musi napełnić najpierw się od środka, zrozumieć siebie, poznać siebie, polubić siebie, potem polubić innych ludzi, zaakceptować ich w swoim życiu. Tego wszystkiego uczymy się na, na drodze tego rozwoju duchowego. Wydawało mi się, że ten filmik będzie zupełnie inny <laughs> i że będę mówić luźniutko na temat tego, jakie mam gadżeciki <laughs> do rozwoju duchowego, do, do ezoteryki, a po prostu wyszła mi z tego jakaś bardzo mocno coachingowa tutaj prezentacja. Pamiętajcie, że moją intencją jest to, żebyście Wy odzyskały siebie, a może odzyskali siebie. Wszystkie filmy, które tutaj zamieszczam, są właśnie kierowane po to, żeby wzmocnić Was, pokazać Wam kawałek mojej drogi, którą ja przeszłam, żeby, żeby właśnie siebie troszeczkę odbudować na nowo, nawet nie troszeczkę, tylko porządnie odbudować siebie na nowo. Na tym kanale znajdziecie filmy o mojej diecie, znajdziecie filmy o, o naturoterapii, ale bez tego, bez tej części, że tak powiem, duchowej, ja bym nic nie zrobiła. Może ten filmik był inny niż zwykle. Może poszedł zupełnie inaczej niż, niż chciałam, ale tak naprawdę zabierzcie sobie z niego tyle, tyle ile chcecie, wyciągnijcie dla siebie ty, tyle, że tak powiem, treści, ile, ile uważacie za słuszne. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.